W tym filmie poruszymy kluczowy punkt w dropshippingu. Zawsze mówię o idei muzy na Shopify. Ta filozofia polegająca na automatyzacji biznesu, aby generować sprzedaże automatycznie. Ale konkretnie, jak zautomatyzować swój sklep? Jakie stanowiska należy delegować lub automatyzować? Podzielę się wszystkimi moimi poradami, narzędziami, które używam, co deleguję, jak rekrutuję i jak doszedłem do posiadania sieci sklepów generujących dochody online przy poświęceniu kilka godzin rządzania miesięcznie. To temat, o który wiele osób pytało i myślę, że mam sporo wskazówek do podzielenia się, więc jak zwykle usiądź wygodnie, przygotuj dobrą kawkę i zaczynamy. Przede wszystkim musisz pamiętać, że nie można przyspieszać etapów. Zanim pomyślisz o delegowaniu i automatyzacji sklepu, twój biznes musi być gotowy i generować sprzedaż. Drugą rzecz do zapamiętania to to, że aby dobrze delegować, musisz spędzić trochę czasu na wykonania zadań, które będziesz delegować. Nie możesz po prostu wejść i poprosić swój zespół o zrobienie rzeczy, których sam nigdy nie robiłeś, ponieważ nie będziesz miał żadnego wyglądu, aby ocenić, czy są dobrze wykonane. Pierwszym krokiem jest zanurzenie się w zadaniach, zdobycie doświadczenia i samodzielnie zbudowanie biznesu. Kiedy zaczniesz tworzyć ekosystem, gdy wszystko zacznie się kręcić i osiągniesz pierwsze sto złotych, potem dwieście złotych, pięćset złotych, tysiąc, a nawet dwa tysiące złotych na dzień, to jest moment, by pomyśleć o automatyzacji. Dla mnie jest pięć głównych obszarów w moich biznesach e-commerce, które wybrałem do delegowania i automatyzacji. Pierwszy to klasyk, obsługa klienta. Obsługa klienta to serce Twojego biznesu. Może tak się nie wydawać, ale zła obsługa klienta może oznaczać koniec Twojego biznesu e-commerce. Naprawdę nie żartuję. Wiele rzeczy zależy od obsługi klienta. Obecnie nie ma cudownego rozwiązania ani rewolucyjnego narzędzia, które mógłby to zrobić za Ciebie. Musisz korzystać z ludzi. Możesz również dużo ułatwić ludziom tą robotę dzięki sztucznej inteligencji. Aby człowiek dobrze wykonał pracę, musi spędzić trochę czasu, aby zobaczyć różne scenariusze i przygotować to, co ja nazywam karty pracy. Są to procesy opisujące, jak odpowiadać klientom w różnych sytuacjach. Karty pracy musi obejmować wszystkie możliwe scenariusze. Myślę, że obsługa klienta to jedna z pierwszych rzeczy do delegowania, ponieważ pochłania dużo czasu i dużo energii mentalnej. Jeśli chcesz osiągnąć wyższy poziom w e-commerce, musisz uwolnić się od tego obowiązku. Drugą rzecz do delegowania, aby uczynić swój biznes bardziej automatycznym, jest przetwarzanie zamówień. W dropshippingu używamy aplikacji takich jak DSers, które pozwalają składać zamówienia na AliExpress jednym kliknięciem. To nie zajmuje dużo czasu, ale przy dużej ilości osoby, które już sprzedają dużo, mogą potwierdzić, że zawsze są wyjątki przy każdym zamówieniu. Oczywiście, jeżeli korzystasz z usług agentów w Chinach, to samo w sobie już jest częściowo delegowane. Ale kiedy jeszcze nie jesteś na tym etapie, to musisz delegować tą część Twojego biznesu. Możesz mieć produkt, który już jest niedostępny lub dostawca może zniknąć z dnia na dzień I niestety, ale to wszystko dodaje trzydzieści do czterdziestu pięciu minut pracy dziennie. To ważne, aby to delegować, a zaletą tego zadania jest to, że nie wymaga wysokiego I Q, więc łatwo znaleźć osobę, która będzie kosztować od pięciu do ośmiu dolarów na godzinę, aby zarządzać zamówieniami i nie będzie to duży wydatek. Trzecie stanowisko do delegowania i to zrozumiesz, dlaczego mówiłem, że ważne jest, aby się tym zająć, gdy biznes zaczyna działać. To proces dodawania produktów. Często mówię o tym na moim kanale, ale dodawanie nowych produktów i kolekcji jest super ważne w dropshippingu, zwłaszcza gdy masz solidną bazę S E O, ponieważ to daje dobre sygnały dla Google, pozwala na zdobywanie nowych słów kluczowych i orzeźwia Twój sklep, oferując nowości. Dodawanie produktów również zajmuje dużo czasu, co potwierdzą ci, którzy już to zrobili. Gdy Twój sklep zaczyna działać, jeśli chcesz, aby nadal się rozwijał, musisz regularnie dodawać nowe produkty, a jeśli nie chcesz spędzać godziny każdego dnia na tym zadaniu, delegowanie jest konieczne naprawdę. Ja pracuję nad tym z trzema osobami. Zwykle wybieram produkty z AliExpress i importuję je do DSers. To zajmuje kilkadziesiąt minut, więc wolę to robić, mając kontrolę nad tym, co sprzedaję. Następnie mam osobę, którą wyszkoliłem, odpowiedzialną za opisy produktów, import do Shopify'a, przepisywanie produktów do odpowiednich kolekcji, wyszukiwanie słów kluczowych w S E O i to jest najbardziej czasochłonne zadanie. Mam trzecią osobę odpowiedzialną za branding i design, która edytuje zdjęcia produktów z AliExpress, dodając cienie, tło kolorowe i ujednolicone wymiary dla całej strony. W zależności od niszy można używać zdjęć z AliExpress bez zmian, ale w większości przypadków dodanie projektanta sprawia, że Twój sklep jest unikalny, co naprawdę utrudnia klientowi znalezienie Twoich produktów na AliExpress z identycznymi zdjęciami. Ta część nie jest trudna do delegowania, ale trzeba uważać na to, kogo zatrudniasz, aby było dobrze wykonane. Designer produktów i copywriter, czyli pisarz, muszą ze sobą współpracować, co omówię później w filmie. W tej kwestii istnieją mnóstwo różnych aplikacji, które mogą Cię pomóc zautomatyzować dzięki sztucznej inteligencji, na przykład jak ChatGPT, Midjourney i nawet Canva dzisiaj ma sztuczną inteligencję. Ale osobiście wolę do dzisiaj pracować z ludźmi, bo mamy większą kontrolę nad opisami produktów i szczególnie nad używanymi słów kluczowych. Czwarta i przedostatnia rzecz do delegowania to pisanie artykułów na bloga. Wielu z Was powie, ale teraz jest A I, jak wspominałem wcześniej. Na co odpowiem, że A I jest świetny. Pomaga zaoszczędzić czas na wielu rzeczach, ale nie widziałem jeszcze, aby artykuł napisany przez A I był na pierwszym miejscu w Google. A I może pomóc w tworzeniu planu, ale do pisania nic nie zastąpi prawdziwego pisarza, który stworzy świeże artykuły, które Google uwielbia, nie zapominając, że Google jest w stanie rozpoznać sztuczną inteligencję. Mam zawodowego pisarza, który studiował literaturę i pisze artykuły S E O dla moich sklepów. Szkolę go w integracji z Shopify, dodaję filmy, pliki, gify, zdjęcia i średnio publikuję jeden artykuł tygodniowo na jeden sklep.
Na koniec mamy piątą i ostatnią rzecz, którą nie jest do delegowania do człowieka, ale do A I, czyli reklamy. Moim głównym kanałem reklamowym jest Google Ads. To najpotężniejsze narzędzie, wspiera S E O i jest związane z intencjami zakupowymi użytkowników Google. Mógłbym zarabiać o wiele więcej i mieć bardziej efektywne kampanie, gdybym zarządzał nimi ręcznie. Ale w mojej strategii Muzy używam inteligentnych kampanii Google Ads, które są zarządzane przez A I. Wymaga to początkowego ustawienia, jak przy użyciu ChatGPT. Gdy podasz na przykład zły prompt, wynik będzie zły, ale przy odpowiednim ustawieniu osiągniesz świetne wyniki. Inteligentne kampanie Google Ads działają podobnie. Ustawiasz segment odbiorców, podajesz materiały reklamowe, a kampanie optymalizują się same, generując sprzedaż bez codziennego zarządzania. To najpotężniejsze narzędzie, jakie znalazłem, pozwalające na rozdzielenie czasu od biznesu i naprawdę zachęcam Cię do tego samego. Te pięć stanowisk to wszystko, co musisz delegować, aby Twój sklep działał automatycznie, rozwijając się. Teraz ważne jest, aby wszystko dobrze zorganizować, czyli stworzyć obszary. Mieć zespoły pracujące dla Ciebie to jedno, ale bez organizacji to szybko stanie się chaosem, zwłaszcza przy kilku sklepach. Nie możesz zarządzać jedną osobą na WhatsApp, inną na Telegram, jeszcze inną na przykład przez S M S. Musisz mieć zespół w jednym miejscu, aby komunikować się efektywnie, aby oni mogli komunikować się ze sobą, jeśli to jest konieczne, i tworzyć obszary pracy. Ja używam Slack, aplikacji do komunikacji, na której można tworzyć kanały dyskusyjne. Wszystkie moje zespoły są na Slacku, co pozwala efektywnie zarządzać komunikacją w moim biznesie e-commerce. Stworzyłem na przykład obszar logistyka, gdzie jest osoba przetwarzająca zamówienia i osoby zajmujące się obsługą klienta. Gdy osoba przetwarzająca zamówienia zauważy brak towaru, informuje ona zespół wsparcia klienta na kanale logistyki, a oni kontaktują się z klientem, oferując alternatywę, rabat lub zwrot. W zależności od odpowiedzi klienta zespół informuje, co zrobić w logistyce. Mam również obszar dla samej obsługi klienta, gdzie pracownicy wsparcia mogą komunikować się ze sobą i zgłaszać ważne przypadki do mnie. Stworzyłem też obszar dla procesu dodawania produktów z moim designerem i osobą piszącą opisy, aby mogli współpracować, przesyłając zdjęcia produktów i tak podobnie. Na Slacku można też mieć kanał ogólny do komunikacji z całym zespołem, co wykorzystuję na przykład na koniec miesiąca do zgłaszania faktur, do zapłaty i informowania o dokonanych płatnościach. Na koniec taki trochę mały bonusik. Aby pójść dalej, przedstawiam sposób na całkowitą automatyzację biznesu. Idealny dla tych, którzy są w zaawansowanym etapie i nie chcą zarządzać żadnym aspektem swojego sklepu.
Przekazania pod zarząd. To przekazanie sklepu zaufanej i doświadczonej osobie, która będzie zarządzać i rozwijać sklep, jakby był jej własny, w zamian za duży procent sprzedaży. To jak partnerstwo, ale sklep nadal należy do Ciebie. Zaletą dla zarządcy jest posiadanie dojrzałego biznesu generujące już dochody, a dla Ciebie brak zarządzania zespołem, rozwojem i tak podobnie. Zarządca zajmuje się wszystkim. Twoim zadaniem jest tylko zbieranie procenta zysków sklepu. Oczywiście zarabiasz mniej, ale masz spokój ducha, nie zarządzasz zespołem, rozwojem i cieszysz się w stu procentach pasywnym dochodem. Nie jest to dla każdego, ale może być świetnym rozwiązaniem, jeśli chcesz wziąć roczny urlop lub skupić się na innych biznesach, czerpiąc zyski z pracy wykonanej miesiące lub lata wcześniej. Kończymy ten film. Mam nadzieję, że pomógł zrozumieć delegowanie i automatyzację. Powiedz w komentarzach, czy delegujesz inne rzeczy, których nie wymieniłem i jak zwykle subskrybuj, lajkuj i udostępniaj. Do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć.